Tak Marek Papszun obserwował spotkanie 32. kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy pomiędzy Rakowem Częstochowa a Jagiellonią Białystok. Trener gospodarzy zawieszony za 4 żółte kartki, a więc nie mógł być ze swoim zespołem na ławce rezerwowych. Dziś oficjalnie drużynę prowadził Artur Węska, a więc asystent trenera Papszuna. W pierwszych minutach Jaga oddała kilka niecelnych strzałów, potem do ataku ruszył Raków. Ivi Lopez, Ivi Lopez strzela! I tylko słupek wyprzedził Ivi Lopez w tej sytuacji Skrzypczaka, ale w ostatniej chwili to właśnie noga obrońcy Jagiellonii Białystok tę piłkę na słupek popchnęła. 22 minuta spotkania. Ivi Lopez w pole karne, Svarnas! Ależ interwencja Abramowicza, jeszcze próbuje tu dobijać Brunes. Nie ma gola dla Rakowa Częstochowa, ale ta interwencja Abramowicza to jest coś niesamowitego. Przewaga gospodarzy rosła z minuty na minutę. Tudor do Erika Otieno. Otieno w pole karne, Abramowicz niepewnie, Ivi Lopez! Pusta bramka! I jest 1-0 dla Rakowa! Szalenie ważny gol Iviego Lopeza. Ósma bramka w tym sezonie. Przecież 3 punkty w tym spotkaniu pozwolą Rakowowi wykonać olbrzymi krok w kierunku Mistrzostwa Polski. Kolejna zła informacja dla Jagi to fakt, że boisko musiał opuścić Oskar Pietuszewski, w jego miejsce Hansen. Wrzutka w pole karne Rakowa! Stojinović i parada Kacpra Trelowskiego. Końcówka pierwszej części gry. Piłka do Erika Otieno. Otieno na prawym skrzydle. Wpada w pole karne zawodnik Rakowa, zagrywa do Brunesa. Ależ pudło Norwega. Doliczony czas gry pierwszej połowy. Tudor wybija piłkę, Hansen uderza i pytanie, czy tu Chorwat nie zagrywał piłki ręką. Paweł Raczkowski gwizdka nie używa, do akcji wkracza Warno i widzimy na powtórkach, że ręka była. Jak to ocenił Paweł Raczkowski? Jest rzut karny dla drużyny gości. Do piłki podchodzi Afimico Pululu. Pululu kontra Trelowski! Górą gracz Jagi! W Częstochowie mieliśmy remis 1-1. Napastnik mistrzów Polski z 9. trafieniem w tym sezonie. To już fragmenty drugiej części gry. Tudor fauluje i Tudor ogląda drugą żółtą kartkę, a w konsekwencji czerwoną i od tego momentu Raków gra w dziesiątkę.
A faulowanym był Christopher Hansen, ten, który zmienił Oskara Pietuszewskiego. Z rzutu wolnego uderza właśnie Hansen. Ten strzał trafił w mur, jeszcze jest flach. Piłka w rękach Kacpra Trelowskiego. No powoli ten mecz wymykał się spod kontroli Marka Papszuna i jego zespołu. Przecież strata punktów to jest to, na co liczyli dziś bardzo w Poznaniu. Jednak w 62 minucie spotkania Jean Carlos Silva zdaniem Pawła Raczkowskiego jest faulowany w polu karnym przez Wojtuszka i miał być rzut karny dla Rakowa. Miał być, bo sędzia Paweł Raczkowski po analizie VAR odwołuje jedenastkę. Był tylko rzut wolny, do którego podszedł Ivi Lopez. Najpierw mur, potem trafił w Brunesza. Gola dla Rakowa nie ma, a to spotkanie z trybun obserwował były gwiazdor Rakowa Częstochowa, a więc Tomasz Petraszek. Brunes wpada w pole karne, Brunes, nie ma gola dla gospodarzy. Kolejna znakomita szansa zmarnowana przez Norwega. Hansen. Christopher Hansen wrzuca w pole karne, domaga się tutaj jedenastki gracz Jagiellonii, znów Paweł Raczkowski wezwany do monitora i znów musi zdecydować, czy to będzie rzut karny dla Jagi. Tak jest! Jedenastka dla Jagiellonii, obgryza paznokcie Marek Papszun, Pululu! 2-1 dla Jagi! Szalona radość, Afimico Pululu, 10. bramka w tym sezonie. To może być moment, który zdecyduje o losach Mistrzostwa Polski. Ogromna radość także trenera gości Adriana Siemieńca. Wściekły trener Marek Papszun jeszcze wydawał instrukcje przez telefon w doliczonym czasie gry. Raków do końca walczył o punkt. Teraz Otieno! Ależ to mogła być bramka. Biegł ile sił w nogach Abramowicz, ale chyba nie zdążyłby do tej piłki, gdyby leciała w światło bramki. A tak, ostatni gwizdek sędziego Pawła Raczkowskiego. Adrian Siemieniec może się cieszyć, mogą świętować kibice Jagi. Szalenie ważne zwycięstwo ich piłkarzy w Częstochowie. Oni w tym momencie są o krok od europejskich pucharów. A Raków? Raków wciąż ma 2 punkty przewagi nad Lechem Poznań. Kolejorz swój mecz w tej serii spotkań rozegra w Warszawie z Legią, a Jagiellonia do Rakowa traci 6 punktów. A przypomnijmy, że w Białymstoku padł remis 2-2, także ta końcówka sezonu zapowiada się niezwykle interesująco. Raków Jagiellonia 1-2.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.